Dzień dobry wszystkim. Tutaj Chudy <laughs> i Gruba w samochodzie. Odebrałem motocykl z serwisu Benelli EBH Motocykle, Legnica, Szczytnicka ulica. Na serwis na 1000 km, nie wiem, czy mówiłem. Jechałem mniej więcej w takich warunkach, jak teraz widzicie. Przy końcu już bateria w kamerce mi się wyczerpała, a jak dojechałem, to mniej więcej motocykl wyglądał tak. No i w zasadzie ja też tak wyglądałem. <laughs> No, wracamy do Zielonej Góry. Następny serwis na 6000 km, czyli 12 tysięcy tutaj. Rękawiczki, kurde, zostawiłem w kufrze. Powiem wam, że mokre całe, zapomniałem ich wziąć i teraz dalej są mokre. Kask też trochę wilgotny, zostawiłem w kufrze. Kurde, nie pomyślałem, źle zrobiłem. I powiem wam, jadę teraz, to mi trochę chłodno w dłonie. No przydałyby się te grzane manetki. Właśnie na takie sytuacje jak teraz. A jeszcze jedziemy wolno, to aż tak nie wieje po tych łapskach, kurde, ale jak będziemy jechać tam 90 czy ileś, to będzie śmiesznie. O, 30 na godzinę mogę jechać, nie?
Jak widzicie, musiałem kupić rękawiczki.
Bo strasznie piździ.
Bez rękawiczek. No jest lepiej. Godzina 10 minut chłodu i będziemy w domku.